Musimy jako Polska patrzeć i też jako Sejm i rząd na potrzeby polskich pracodawców. Pamiętajmy, że są zawody, w których po prostu Polacy nie chcą pracować z różnych względów, ponieważ są mało rozwojowe, a jednocześnie też mało płatne. Tutaj potrzebujemy pracowników z zewnątrz.
Zdecydowanie polskie firmy zgłaszają dzisiaj niedobór pracowników z Ukrainy i Białorusi. Do wybuchu wojny, można powiedzieć, pracownicy z tych krajów stanowili fundament wielu branż i napędzali gospodarkę.
Szacuje się, że jedynie uchodźcy wojenni z Ukrainy w 2024 roku odpowiadali za prawie 3% polskiego PKB. Nawet pobierając świadczenia i biorąc pod uwagę te dane dotyczące wsparcia socjalnego, widzimy, że za każdą złotówkę, którą obywatele Ukrainy pobierają w ramach świadczenia 800+, do polskiego budżetu w składkach i podatkach odprowadzają 5 zł, czyli jest to ponad pięciokrotny wzrost w stosunku do kosztów, które są ponoszone w związku z ich obecnością w Polsce.
To, że tracimy pracowników z Ukrainy na rzecz firm z Niemiec i z Beneluxu, to nawet nie jest ryzyko, to już jest fakt, tak? Mamy pierwszy raz takie dane, gdzie w Polsce jest mniej pracowników z Ukrainy niż w Niemczech. Tak? Zawsze Polska dominowała w tym obszarze. Zawsze byliśmy takim krajem numer jeden do migracji dla obywateli z Ukrainy. No widzę, że teraz się to zmienia.
Na pewno dużym wyzwaniem dla obywateli Ukrainy pozostaje kwestia legalizacji swojego pobytu w Polsce i tutaj przyspieszenie procedur administracyjnych mogłoby pozytywnie wpłynąć na integrację tych osób w Polsce i decyzję o pozostaniu w naszym kraju. Natomiast jak na razie widzimy, że to otoczenie prawne jest dość niepewne i przewlekłość postępowań, jak również chociażby ostatnia dyskusja wokół weta prezydenckiego sprawiają, że ciężko jednak te plany dostosowywać i jakoś planować swoją karierę w Polsce.
W marcu dla obywateli Ukrainy, no można, zwłaszcza dla uchodźców z Ukrainy, no może się zmienić wszystko, tak? Bo teraz większość z nich przebywa na podstawie tych przepisów, można powiedzieć, powojennych dla uchodźców. No i jeżeli w marcu te przepisy zostaną wygaszone, no to milion osób w Polsce, z których 80% pracuje, kontrybuuje do gospodarki, straci tytuł do pracy, do pobytu w Polsce. Dla ludzi, którzy tutaj pracują, płacą podatki, ta procedura uzyskiwania kart pobytu powinna być dużo prostsza, a nie dużo trudniejsza, tak jak teraz jest ten trend.